Wielkimi krokami zbliża się wrzesień, a wraz z nim początek roku szkolnego. Wszystko wskazuje na to, że nie odbędą się tradycyjne apele i uroczystości, a same zajęcia edukacyjne również będą zorganizowane inaczej. Ministerstwo Edukacji proponuje trzy warianty. Formę tradycyjną z zajęciami stacjonarnymi, formę mieszaną, gdzie tylko niektóre klasy przejdą na nauczanie zdalne lub formę wyłącznie zdalną. Wybór metod prowadzenia kształcenia ministerstwo pozostawiło dyrektorom. Postanowiliśmy dowiedzieć się, jak wygląda przygotowanie do roku szkolnego w Puławach.
Urząd Miasta ma swój wydział, jest to Wydział Zarządzania Kryzysowego, ale też pan prezydent zarządzeniem powołał zespół do spraw rozwiązywania problemów związanych z zagrożeniem COVID w placówkach oświatowych. No i ten zespół spotyka się, bo tam są dyrektorzy szkół, przedszkoli, ale też inne osoby, między innymi właśnie kierownik Wydziału Zarządzania Kryzysowego, przewodniczącym jest pan wiceprezydent Paweł Szabłowski. No i na tych spotkaniach próbujemy dostosować wytyczne, no bo tak jak mówię, wytyczne są, tylko te wytyczne trzeba wprowadzić w życie. Szkoły przedstawiają nam jakieś problemy, które wspólnie próbujemy rozwiązać. Czy tam przedstawiają też, dzielimy się dobrymi praktykami, bo jedna pani dyrektor przekazuje innej, jak zorganizowała to u siebie. No i w ten sposób działa ten zespół. No przede wszystkim zależy nam na tym, żeby jak najmniej dzieci stykały się ze sobą. Problemem jest wejście do szkoły, czyli szatnia, ponieważ tam gromadzi się najwięcej dzieci i korytarze, stołówka. Wobec powyższego zdecydowano, że zresztą takie są zalecenia, żeby co druga szatnia była udostępniona klasom uczniom. Więc dyrektorzy postanowili, że klasy 1-3, które mają swoją pracownię, będą rozpierać się i będą te szatnie miały tam w stanie jakieś wieszaki, to udostępnione, wydzielone miejsce na taką mini szatnię dla tych dzieci. I w ten sposób zwolnią się boksy dla innych klas i będzie można te co drugie boksy użytkować. Jeśli chodzi o korytarze, w większości szkół, chyba wszystkich, nie będzie dzwonka, tylko uczniowie będą w swoich pracowniach, no tak się postarają panie dyrektorki dostosować plan zajęć, żeby nie przemieszczać się, żeby jednak klasa miała swoją pracownię. Oczywiście przy starszych dzieciach, gdzie są specjalistyczne pracownie typu pracownia chemii, czy biologii, czy fizyki, te małe przemieszczenia się będą, aczkolwiek nie będzie to w ten sposób wyglądać, że jest dzwonek na przerwę i wszystkie dzieci wychodzą na korytarz. Również w trakcie trwania lekcji nauczyciel będzie wyprowadzał uczniów, no to szczególnie dotyczy tych mniejszych uczniów. Będzie mycie rąk w łazienkach, skorzystanie z toalety, także nie W przerwie, kiedy jest dzwonek, tylko pomiędzy, żeby każda klasa w jakiejś tam innej kolejności wychodziła. Podobnie sytuacja będzie na stołówce. Będzie stworzony harmonogram i nauczyciel z poszczególnych klas będzie wyprowadzał dzieci na stołówkę. Tam dzieci przy stolikach będą czekały, nie będzie wystawiona zupa, waza z zupą, tylko będą podawane dzieciom posiłki. Szkoły otrzymały, są w trakcie otrzymywania od Ministerstwa Zdrowia zarówno maseczek, jak i płynów dezynfekcyjnych, także tego jest dosyć sporo. Oczywiście będą wyznaczone osoby, które spośród pracowników szkół będą systematycznie dezynfekować wszystkie pomieszczenia, zarówno w stołówce po każdej grupie, stoliki, blaty, te krzesełka, to wszystko oczywiście całe pomieszczenie będzie dezynfekowane, po zajęciach też szkoła będzie cała dezynfekowana. Są przygotowane różne procedury, regulaminy funkcjonowania w szkole w czasie pandemii. Panie dyrektorki starają się tak ułożyć plan, żeby nie wszystkie dzieci przychodziły na 8, tylko poszczególne klasy troszeczkę później. Nie będzie to dwuzmianowe nauczanie, czyli na przykład do 13, a potem od 13 do 19, ale jednak troszeczkę tak, żeby rozluźnić to wejście o 8 do szkoły, dzieci będą troszeczkę później. Każda szkoła posiada, nawet niektóre mają więcej wejść, więc głównie te dzieci młodsze będą innym wejściem wchodzić, starsze innym. Mierzenie temperatury, oczywiście tutaj jest konieczna zgoda rodziców na mierzenie temperatury w każdej szkole jest już przygotowane, w każdej placówce, bo to nie tylko rozmawiamy o szkołach, ale i o przedszkolach będzie przygotowane pomieszczenie takie, izolatka taka w razie gdyby sytuacja jakaś była, że dziecko poczuło się źle i miało objawy, no to oczywiście do takiej izolatki będzie umieszczone i od razu telefon do sanepidu, a następnie sanepid instruuje dyrektora, jak ma postąpić w takich właśnie wyjątkowych sytuacjach, które no mogą się zdarzyć.
Ponadto w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie nauczycieli, podczas którego wręczono akty nadania stopnia nauczyciela mianowanego oraz powierzono stanowiska dyrektorów przedszkoli w placówkach, które wymagały takiego rozstrzygnięcia. W Miejskim Przedszkolu nr 2 stanowisko dyrektora objęła Anna Sobczyńska, w Miejskim Przedszkolu nr 15 Grażyna Miturska, w Miejskim Przedszkolu nr 18 Zofia Krężołek, a w Publicznym Przedszkolu Integracyjnym Renata Gałuszka.